Witam wszystkich, ja jestem Krwawy Joe, a to jest lista gier, które przykuły moją uwagę wychodzących w sierpniu. Zapraszam. Baldur's Gate 3, 3 sierpnia. Po 23 latach od premiery ostatniej odsłony nadchodzi kontynuacja jednej z najbardziej kultowych serii komputerowych gier RPG do tej pory. Zadanie stworzenia jej zostało powierzone studiu odpowiedzialnemu za bardzo dobre produkcje na tej płaszczyźnie w ostatnich latach i dokładali oni starań, by trzeci Baldur był grą jak najlepszą. Przenosimy się 100 lat do przodu po ostatnich wydarzeniach w tronie Bhaala, gdzie tytułowe miasto Wrota Baldura zostaje zaatakowane przez morderczych łupieżców umysłu. Smoczym jeźdźcom udaje się odeprzeć atak, jednak wielu ludzi zostaje porwanych, a straty w mieście są spore. Ewidentnie to dopiero początek czegoś większego, a my wcielamy się w jedną z osób porwanych przez Illithidów i zainfekowanych ich morderczym zarodkiem. Gra ma być ogromna i dawać równie sporo możliwości na każdej płaszczyźnie. Minimum 100 godzin gry, zatrzęsienie umiejętności i czarów, najwięcej do tej pory wyboru ras, podras, klas i podklas dla naszych postaci i oczywiście wybory moralne podczas naszych rozmów w historii, byśmy jak najlepiej mogli wczuć się w odgrywaną rolę naszej postaci. Pierwsza część na zawsze zapisała się w historii gier wideo, wyznaczając nowy kierunek przygodom w domach milionów graczy. Druga część uważana jest za jedną z najlepszych gier kiedykolwiek, a jaką rolę odegra część trzecia? Muszę się przekonać na własne oczy.
Steward rules a populace who call themselves
Gord, 8 sierpnia. Połączenie gry strategicznej i przygodowej z mocno zarysowanym klimatem słowiańskiej mitologii i wierzeń. Naszym zadaniem jest przeprowadzenie plemienia przez niebezpieczne lasy i stworzenie osady, w której bezpiecznie będą mogli się rozrastać i stawić czoła przeciwnościom.
They are primitive people. They gather wood and reeds to build their structures
Przed rozpoczęciem rozgrywki sami wybieramy, na jakim terenie ma się to dziać i jak ciężko ma być, a gra wylosuje nam świat, w którym będzie toczyć się nasza historia.
and use clay and bog iron to improve them.
Podczas rozgrywki musimy budować kolejne budynki i zbierać surowce, walcząc z krwiożerczymi potworami i dbając o zdrowie fizyczne i psychiczne naszych jednostek, albowiem odbić się to może mocno na społeczeństwie.
Life falls. They are compelled by survival to leave the comfort of the
Będziemy się rozbudowywać i ulepszać, a także robić wypady do legowisk groźnych stworzeń, przy okazji odkrywając kolejne informacje na temat świata, dowiadując się jeszcze więcej na temat dawnych Słowian.
Many dream of adventure. Surrounding woods are uninviting. Death and pain await in the wild. Evil creeps and crawls through the dark recesses of their minds. Your subjects are only human, and as such, their minds and bodies can be broken. In trying times,
Wrestle Quest, 8 sierpnia.
Jak byłem mały, zawsze chciałem być wrestlingowcem oraz fascynowały mnie japońskie gry RPG, więc proszę bardzo, oto jestem już dorosły i moje dzieciństwo zawarte jest w tej sympatycznej grze, w której zaczynamy karierę we wrestlingu, prowadzeni przez legendy tego sportu od zera na sam szczyt. Produkcja jest przepełniona humorem i mocno zakrzywioną rzeczywistością w celu niesienia doznania z przymrużeniem oka, które trafi w serce graczy. Swoją postacią przemierzamy przeróżne lokacje, prowadząc rozmowy ze spotkanymi osobami i robimy zadania, by móc zdobywać doświadczenie i ulepszać się w byciu zajebistym. Potyczki rozgrywane są w trybie turowym z drużyną, gdzie dobrze wybrane umiejętności, nie mniej zwariowane niż reszta rozgrywki, pomogą nam w zwycięstwie. Pora wejść na ring, macie swoją piosenkę na tę okazję?
And customize your walk-on to build incredible hype. You'll need it. Some of the biggest names in wrestling await to test your might and your strategies. Hone your skills, gather your party, and prepare for WrestleQuest!
Atlas Fallen, 10 sierpnia. Jeśli mało wam strzelanek TPP, w których wraz z drugą osobą przemierzacie nieznane światy, niszcząc wrogów, zbierając przedmioty, broń i doświadczenie i ulepszacie swoje postacie, to macie tutaj Atlas Fallen.
Take up the gauntlet. Liberate mankind.
Tym razem przeniesiemy się do pustynnych krain, gdzie oprócz przeciwników zwykłych czekają na nas nieraz wielcy bossowie do pokonania.
Destroy the Sun God. This is Atlas Fallen.
Po drodze dowiadujemy się coraz więcej na temat uniwersum i stajemy silniejsi, by móc gdzieś na krańcu naszej podróży ostatecznie pokonać zło.
With rediscovered power comes hope for humanity. Enslaved for centuries and worshipped Thelos, you finally have a way to free them and grow from one of the unnamed to champion of the people of Atlas.
Gra wygląda spoko, jednak nie sposób przewidzieć, jak ciekawą treść będzie zawierać. Na pewno na duży plus jest fakt, że można zagrać w kooperacji, a także to, że została stworzona przez doświadczone studio.
Meet your gargantuan foes with an arsenal of powerful, magical weaponry and skills that turn enemies to dust again. Don't want to cross the deserts alone? Bring a friend to experience this massive action RPG in seamless drop-in, drop-out co-op. They are forced to dig and mine and sift through the wreckage of our world for essence, a magical substance that is raised to his glory.
It is mine.
Space Mechanic Simulator, 11 sierpnia. Ach, te nasze ewidentnie polskie symulatory. Wyobraźnia sięga nieraz dalej niż możliwości, więc zaczerpnijcie troszkę z życia mechanika kosmicznego, jeśli akurat nie jest to wasza prawdziwa profesja. Akcja odgrywać się będzie na orbitach oraz powierzchni kilku planet i księżyców, gdzie naszym zadaniem będzie odnalezienie zepsutych elementów, dostanie się do nich i ich wymiana, a także skonstruowanie własnego łazika, który poruszać będziemy się po planetach, by tam również móc wszystko psuć i naprawiać. Do zaoferowania gra ma kampanię główną, gdzie przechodzimy z jednego zadania do drugiego, z góry ustalonych przez twórców, ale także został zaimplementowany tryb czasowy, gdzie wykonujemy czynności na czas, a potem swoje wyniki porównać możemy z graczami z całego świata. Kto będzie najlepszym kosmicznym mechanikiem na świecie? Do dzieła.
Moving Out 2, 15 sierpnia. Druga odsłona zwariowanej gry o przeprowadzkach, w której wcielimy się w firmę, która na pierwszym miejscu stawia szybkość wykonywanych zleceń. Używając zatem drastycznych wręcz skrótów, przenosimy przedmioty z domu do samochodu lub na odwrót, korzystając z najszybszych możliwości, niekoniecznie tych bezpiecznych. Przyjdzie nam działać w przeróżnych, wręcz egzotycznych miejscach, a żeby było zabawniej, wygląd naszej postaci też może być zwariowany. Żeby było jeszcze zabawniej, dołączyć do nas może jeszcze jedna osoba na dzielonym ekranie lub przez internet.
Shadow Gambit, The Cursed Crew, a stealth strategy game where you join the Red Marlin, a living ghost ship sailing the Caribbean during an alternate history of the Golden Age of Piracy.
Shadow Gambit The Cursed Crew, 17 sierpnia. Taktyczna gra drużynowa czasu rzeczywistego, w której przenosimy się do alternatywnej rzeczywistości złotej ery piractwa i Karaibów. Wcielamy się w piratkę, która dzięki magicznej perle wskrzesza załogę 8 kompanów, każdy z nich przyda się w jej zadaniach na inny sposób.
Here, Adela rescues, and the air is laced with soul magic, which grants your crew supernatural powers to help execute a perfect mission.
Załoga pływać będzie na statku widmo, który posiada również specjalne zdolności, takie jak kontrolowanie upływu czasu, co przyda się przy ewentualnych potyczkach.
Do you enjoy stealth games where you can observe your enemies and sneak out smartly with a mixture of the strategies?
Gra w dużej mierze kładzie nacisk na skradanie, jednak zadania można wykonać na różne sposoby, potrzebny jest więc odpowiedni dobór załogi przed wyruszeniem w drogę.
Careful timing?
Na naszych bohaterów poluje inkwizycja, żeby więc się przed nią uchronić, potrzeba im odnaleźć potężny artefakt będący skarbem pradawnego pirata.
Attacks? Do you like strategy games that offer a focused experience with unique encounters solved by a mix of experimenting and carefully considered tactics?
Always a pleasure.
We love playing these games too, and for over 8 years we've made stealth strategy games which combine our favorite parts of each genre.
Ugh. That'll do.
We design our games so you can experiment and discover your unique solution to every encounter.
Enjoy death. It's gonna
Reminder of Smurf driving skills.
Smurfy Kart, 22 sierpnia.
Start with Hefty Smurf, who will show us how to perform the Turbo Start.
Kolejne szalone wyścigi dla całej rodziny, tym razem w świecie najpopularniejszych niebieskich ludzików na świecie.
And of all the chances to win, nothing beats a good start.
Każdy, kto uwielbia komiksy, na pewno kojarzy, a uniwersum Smurfów przeniesione zostało również do wielu animacji i gier.
As Smurf right here, feel free to use the especially in tricky turns.
Do wyboru mamy nasze ulubione postacie ze Smurfnej wioski, a każda z nich posiadać będzie inną umiejętność, która pozwoli jej wygrać wyścig po ciekawych i różnorakich lokacjach.
You may even enjoy a little acceleration boost. In order to reach first place, Papa Smurf says, know the track by heart.
Za grę odpowiedzialne jest studio odpowiedzialne za Test Drive Unlimited, więc będzie dobra jazda.
Fly over the opponents. Find and use the shortcuts. And drive on the boost areas to enter a state of dimensional boost. Just perfect to win the race, right? Last but not least, our final advice is coming directly from Handy Smurf, who does not hesitate in using his items on tracks. We promise it's not cheating. If you use all these skills in race, we guarantee a
Blasphemous 2, 24 sierpnia.
Bezpośrednia kontynuacja platformówki 2D z tematu Souls-like. Rzecz dzieje się w mrocznym świecie opanowanym przez fanatyzm religijny i inne niegodziwości, a my wcielamy się w bohatera zwalczającego różne złe moce. Fabuła jednak, jak to w grach tego typu, nie jest nam przedstawiona bezpośrednio i sami odkrywamy ją sobie, składając z wielu informacji, jakie zdobędziemy podczas wędrówki, o ile oczywiście świat jest wystarczająco interesujący. Walcząc z licznymi wrogami zdobędziemy doświadczenie i ulepszymy naszą postać, aby stawać naprzeciw bossom o niezwykłych możliwościach. Największym atutem gry jest jej klimat, animacje oraz przede wszystkim walka z niespotykanymi wrogami. Czy wciągnie nas przynajmniej tak jak część pierwsza? Sea of Stars, 29 sierpnia. Ciekawe rozbudowanie uniwersum znanego nam z platformówki 2D pod tytułem Messenger. Gra jest ukłonem w kierunku oldschoolowych gier JRPG i zarazem prequelem wspomnianego platformera. Urozmaica ona jednak stary styl RPGów nowymi mechanikami, mającymi uprzyjemnić i urozmaicić rozgrywkę. Wybieramy dwie z sześciu dostępnych postaci i ruszamy w świat, podróżując na naszej łodzi, spotykając różne osoby i wykonując dla nich zadania. Oczywiście niektóre z nich popchną fabułę do przodu, dzięki innym zdobędziemy wszystko, co nam potrzebne, by nasza drużyna była coraz silniejsza. Przyda nam się to w typowych turowych potyczkach, jednak nacisk kładziony ma być tutaj na podejście taktyczne do walki bardziej niż na siłę drużyny. Możemy łączyć ataki, a same walki nie będą nudne, dzięki dodatkowym czynnościom wymaganym, by ciosy były doskonalsze. Na naszej drodze nie zabraknie walk z bossami podzielonymi na kilka etapów, a każdy z nich pewnie ma jakiś słaby punkt. Duet dzieci przesilenia, którzy są głównymi bohaterami, to jedyni, którzy są w stanie stawić czoła złu chcącemu zniszczyć ich świat. Przepięknie i mega ciekawie wyglądająca gra z trafiającym w sedno sentymentem do czasów klasyki gier wideo. I to już wszystkie gry, które zwróciły moją uwagę wychodzące tym razem. Dajcie znać, co jeszcze pominąłem, a my zobaczymy się w kolejnej części już za miesiąc.